Żelazny Marian wkracza do akcji, szanowni państwo. Najwyższa Izba Kontroli składa zawiadomienie do prokuratury w sprawie afery Get Back. I no nie zgadniecie, kogo Najwyższa Izba Kontroli tutaj obarcza winą za całą aferę, szanowni państwo. Byłego premiera Mateusza Morawieckiego oraz byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę. Zaskoczeni? No ja myślę, że tutaj nikt nie może być zaskoczony. Portal Money.pl donosi tak. Prezes Najwyższej Izby Kontroli zapowiedział, że w poniedziałek do ministra sprawiedliwości prokuratora generalnego trafi oficjalne zawiadomienie wobec m.in. najważniejszych polityków Zjednoczonej Prawicy w związku z aferą Get Back. Ma ono obejmować właśnie Mateusza Morawieckiego, szanowni państwo. I już w niedzielę portal RMF FM, RMF24 poinformował, że 21 osób, w tym najwyższych urzędników państwowych, prokuratorów, sędziego, urzędnika instytucji nadzorującej rynek finansowy, a także członków zarządu kilku spółek obejmuje zawiadomienie do prokuratury autorstwa NIK, czyli Żelazny Marian jedzie. Podobno w ogóle Marian Banaś bardzo ma walczyć o to, żeby dalej być prezesem Najwyższej Izby Kontroli. Być może to taki prezent dla premiera Donalda Tuska. Pamiętacie jeszcze, jak przed wyborami w roku 2023 pan profesor Chmaj, jego rozmowy z Marianem Banasiem były ujawnione, żeby będzie dużo prezentów dla Donalda Tuska. Być może to jest to, szanowni państwo. Sprawa jest naprawdę bardzo kontrowersyjna. Nagle teraz wraca afera Get Back. W poniedziałek prezes NIK Marian Banaś, zapytany przez RMF FM o to, kiedy zawiadomienie trafi do prokuratora generalnego, powiedział, że dzisiaj takie zawiadomienie oficjalnie zgłosimy do ministra sprawiedliwości. Oczywiście, żebyście mieli pewność, obóz Zjednoczonej Prawicy odrzuca te oskarżenia. Jedziemy z tematem, bo w tle jeszcze mamy masową wycinkę ministrów. Tak, szanowni państwo, to się dzieje. I akurat tutaj, po długim czasie, pewna obietnica rządu po prostu zostanie spełniona. Co się dzieje? Ruszamy, tylko jeżeli mogę Was poprosić, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów oraz dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia dla Was omawiamy polską politykę. Moi drodzy, ponieważ oprócz afery Get Back, która wraca jak bumerang, pamiętamy tę aferę jeszcze z czasów rządu Zjednoczonej Prawicy, ona już wówczas była zdławiona, masę ludzi straciło pieniądze, teraz ta afera wraca nieprzypadkowo. Oczywiście kolejny raz Marian Banaś tutaj próbuje się wykazać swoimi działaniami i pracą Najwyższej Izby Kontroli, natomiast politycy Zjednoczonej Prawicy, w tym głównie były premier Mateusz Morawiecki, wprost wskazują, że działania prezesa Najwyższej Izby Kontroli mają charakter polityczny. No i być może dlatego to teraz wychodzi. Tutaj tylko spekuluję oczywiście.
Ponieważ premier Mateusz Morawiecki, no, bardzo mocno wzmacnia się politycznie w ostatnim czasie. No, szanowni państwo, dobra debata ze Sławomirem Mentzenem, czy dobra wymiana zdań ze Sławomirem Mentzenem, bardzo dobra wymiana zdań z liderem partii Razem Adrianem Zandbergiem. No, to działa na plus Mateusza Morawieckiego. Pojawiły się nawet takie głosy, że były premier wraca do pierwszej ligi po tym, jak był przez jakiś czas mocno krytykowany, nie potrafił się w mediach odnaleźć. No, ma Mateusz Morawiecki teraz swój czas, dobry czas. Wszyscy są pod wrażeniem tego, jak z głowy potrafi mówić o liczbach, o wynikach, o deficycie, o budżecie. I to wszystko potrafi mówić z pamięci. To rzeczywiście jest duży szacunek. Ludzie potrzebują do tego laptopa, twardych danych do przeczytania. Mateusz Morawiecki to wie. To widać, opinia publiczna to widzi i być może też, oczywiście tutaj jest moja spekulacja, być może to jest przypadek ten czas, ale często tak w polityce jest, że jak komuś idzie dobrze, to pach czapa, jak coś tego czapa. Ocencie sami, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. A na drugą nogę, szanowni państwo, lecą głowy ministrów, szanowni państwo. Premier Donald Tusk, pamiętacie, ogłosił podczas rekonstrukcji rządu, która miała miejsce pod koniec lipca, że w Ministerstwie Zdrowia nie będzie już polityków. Nie będzie. Tam dodał jeszcze oczywiście, że będzie zmniejszona liczba wiceministrów, tak, o wiele, że wielu wiceministrów pożegna się ze stołkami. No, jak na razie widać, że wszyscy wiceministrowie pozostają na stanowisku, ale coś się zaczyna dziać, szanowni państwo, w resorcie zdrowia. Pamiętamy, że ten resort miał być bezpartyjny, czyli mieli nim zarządzać tylko i wyłącznie fachowcy, bez polityków, bo jak na razie to wszystkie ministerstwa są obsadzone przez polityków. Nie tylko ministrowie, ale wiceministrowie to są politycy, to są łupy koalicyjne. W ogóle to powinno być zakazane, szanowni państwo. Jesteś posłem w Sejmie, to nie jesteś wiceministrem ani ministrem. No nie może być tak, że poseł też jednocześnie jest swoim... Znaczy wiceminister jest jednocześnie posłem, czyli de facto swoim nadzorcą. To jest absolutnie skandaliczna sytuacja. I jak wynika z ustaleń radia RMF FM, stanowiska ma stracić trzech dotychczasowych wiceministrów zdrowia. Szanowni Państwo, przypominam, ministrem zdrowia jest pani Jolanta Sobierańska-Grenda. To nie jest polityk, zresztą nawet tej pani za bardzo nie widzimy w mediach, ona pracuje, nie wypowiada się. Tu należy kibicować. Naprawdę należy kibicować, żeby jej się udało, bo służba zdrowia powinna być dobra i chyba nam wszystkim na tym powinno zależeć. Kto straci stanowisko? Trzech wiceministrów: Urszula Demków, Wojciech Konieczny i Marek Kos. Nowi wiceministrowie zdrowia mają być zaprezentowani w tym tygodniu i nie mają to być politycy. I mam nadzieję, że pani Urszula Demkow, Wojciech Konieczny i Marek Kos nie otrzymają innych fuch, są przecież parlamentarzystami. Także, szanowni państwo, to takie podwójne pensje, takie rzeczy to nie powinny być dawane. Wojciech Konieczny Lewica, Marek Kos PSL, Urszula Demkow Polska 2050. Pod koniec sierpnia z funkcji zrezygnował Jerzy Szafranowicz. Szanowni Państwo, dzieje się w polskiej polityce. Przed nami bardzo trudny okres. Dopinanie budżetu, szanowni Państwo, w tym budżetu na służbę zdrowia. Dziurawego, płytkiego. Tam nic nie ma, tam się nic nie dzieje. NFZ ledwie dyszy. Nawet nie wiem, czy starczy pieniędzy na wyrównanie i na zapłacenie za nadprogramowe zabiegi w tym roku. Ktoś musi tę sytuację rozwiązać. Tu potrzebna jest jakaś pozytywna informacja. Czy my się jej doczekamy? Mam nadzieję, że się doczekamy wreszcie, szanowni Państwo. Czy się uda rozliczyć, dopaść Mateusza Morawieckiego? No to też tu akurat jestem bardzo sceptyczny. Jak dla mnie te działania NIK-u, ten kolejny pretekst do działania dla prokuratury, to ma wymiar, szanowni Państwo, mocno polityczny, ale być może pani Ewa Wrzosek będzie miała się czym zająć wreszcie. Tak, pani Ewa Wrzosek, delegowana do Ministerstwa Sprawiedliwości, która ma pomagać ministrowi Żurkowi w naprawie prokuratury. Tyle na dzisiaj, szanowni Państwo. Zachęcam do zakupu mojej książki Medialna wojna polsko-polska. Moje dzieło, moja praca. Bardzo dobrze się sprzedaje. Opinie i recenzje na temat książki są znakomite. Panu Arturowi za naprawdę cudowną recenzję tej książki bardzo mocno dziękuję. Kłaniam się i pracujemy dalej i pilnujemy dalej Polski. Trzymajcie się.